Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. I witam Was, moi drodzy, w specjalnym odcinku, w którym przeprowadzimy rywalizację. Jeszcze czegoś takiego na moim kanale nie było. Także jeżeli lubicie rywalizację, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a my zabieramy się za drapanie. Życzę Wam miłego oglądania. Mam zdrapkę za pięć złotych, superlinię oraz taką owocową zdrapkę za pięć funtów. Także pięć złotych na pięć funtów. Zobaczymy, która zdrapka wygra. Z racji tego, że mój kanał jest polskim kanałem, zacznijmy od zdrapek e, polskich, moi drodzy. Dokładnie tak, zacznijmy sobie od polskich zdrapek, e, nie inaczej. I lecimy z pierwszym symbolem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I co będziemy mieli na samym początku? Pierwszym symbolem jest, moi drodzy, uwaga, rower. Więc sobie ten rower tutaj zdrapujemy, szukamy go. Szukamy rowera. Jak obstawiacie? Która zdrapka wygra? Czy polska, czy angielska? Jak czujecie, moi drodzy? No zobaczymy. Rower tutaj kilka razy się pojawił w, na naszej planszy, w naszych liniach, ale czy pojawi nam się jakaś linia, moi drodzy? Mam parasol. Tutaj w pierwszej grze dwa razy mam parasol. Zobaczcie. Parasol również jest tutaj. Kolejny symbol, drapiemy kolejny. Kolejnym symbolem są rolki. A czy rolki mamy? Czy mamy tutaj rolki, moi drodzy? Rolek nie widzę, wobec tego lecimy z kolejnym symbolem, jakim jest po prostu krab. Moi drodzy, bardzo Was proszę, żebyście nie przewijali. Wiem, że są osoby na moim kanale, które po prostu lubią e, takie odcinki bez przewijania. To właśnie dla tych osób są te zdrapki dzisiejsze. Bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. A ja lecę z kolejnym symbolem. Mamy tutaj arbuza. No i arbuza nie widzę. Tutaj rzuca mi się w oczy biedronka, ale no niestety biedronka to nie arbuz. Kolejny symbol korona. Korona jest w grze numer jeden. Tutaj w trzeciej grze również się znajduje korona. I to by było na tyle.
Cytryna. Cytryna. Też nie widzę cytryny. No dobrze, przejdźmy do następnej. Lody. Lody dla ochłody. Nie ma lodów. Ptak. Ptaka mamy w tym miejscu. I tylko raz. Teraz szukamy księżyc. Czy nam się pojawi księżyc? Nie widzę księżyca, dlatego przechodzę od razu do następnego symbolu. Mamy motyla. Tak mi się wydaje, moi drodzy, że motyl już gdzieś był, ale właśnie tutaj w ostatniej grze jest, zobaczcie. Motyl. I kolejny symbol w naszych superliniach to jest słoń. Słuchajcie, no zobaczymy, która zdrapka wygra, która zdrapka wygra, a może się okaże, słuchajcie, że będzie remis. No byłoby, byłoby całkiem ciekawie. Jeżeli będzie remis, to na pewno zrobię dogrywkę. Jeżeli Wam się podoba tego typu odcinek, to na pewno zrobię powtórkę. Tylko dajcie znać w komentarzu, czy tego typu odcinek Wam się podoba. To może będziemy sobie częściej tutaj drapali tego typu rywalizacje. Może za większe też, słuchajcie, nominały pojawią się zdrapki. Zresztą wszystko tutaj zależy od Was. To jest kanał, który jest dla Was. Bez Was on nie mógłby istnieć. Dlatego wyrażajcie swoje opinie w komentarzach. A ja mam tutaj monetę i zachęcam do zajrzenia do opisu pod filmem. Kto uważnie słucha, ten na pewno zajrzy. Kto przewija, ten nie zajrzy. A teraz mamy słoneczko. I słoneczko jeszcze tutaj, obok Biedronki, obok roweru, słoneczko i diament. Diament na samym tutaj środeczku. Kwiatuszek. Tutaj jest kwiatuszek. I ostatnie cztery symbole. Popcorn. Moi drodzy, popcorn. No ja osobiście popcornu nie widzę na tej zdrapce. Klapki. Klapki mi się gdzieś rzuciły w oczy, szczerze mówiąc. A nie, to leżak, leżak. Zobaczcie, leżak. Leżak był i to całkiem sporo razy. Sakwa. Kolejnym symbolem mamy jest sakwa. Tutaj ta sakwa się pojawia.
Ale kilku symboli niestety nie było. No i jest nasz wymarzony leżak. Taka ta zdrapka troszeczkę wakacyjna. Leżak jest jeszcze tutaj. I to by było na tyle. Czy więcej symboli tutaj nie mamy? Bo ostatnio pominąłem kilka. No moi drodzy, z tego co widzę nie ma linii, bo nie było piłki, nie było balonów, nie było kości e, i tak dalej. Okularów, gwiazdy, no tego typu symboli. Także myślę, że możemy sobie sprawdzić literki kontrolne. Myślę, że dokładnie tak. Są inne, także Y, T i B. Tak wyglądają literki kontrolne. No niestety zdrapka polska e, nie przyniosła szczęścia, szczerze mówiąc, ale może zdrapka angielska przyniesie mm, trochę więcej szczęścia, moi drodzy. Zacznijmy sobie od gry głównej. Mamy tutaj wygrywające liczby i musimy je znaleźć na polu moje liczby. Oprócz tego możemy również znaleźć e, takie oto symbole, moi drodzy. I jest to po prostu sakwa, e, gdzie wygrywamy przypisaną kwotę, symbol podwójnego funta i wtedy mnożymy wygraną razy dwa, albo symbol diamentu, e, wygrywamy wówczas wszystkie e, kwoty z pola gry. No dobrze, przejdźmy sobie do tej gry. Ja, ja tutaj pozwolę sobie troszeczkę przybliżyć, tak żebyście to dobrze widzieli. No to wygrywające liczby. Wygrywające liczby w tej zdrapce to osiem, czternaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy i szesnaście. To są wygrywające liczby. Mam nadzieję, że to widać. A jakie nam się liczby trafią? No zobaczcie sami, moi drodzy. Mamy dwadzieścia osiem, także pierwsza tutaj nagroda do nas nie trafia. No dwadzieścia funtów było do wygrania, także sami zobaczcie. E, trójka, już teraz nie będę tych kwot drapać, żeby Was tutaj nie zamęczać. dwadzieścia siedem, dziesięć, trzydzieści dwa, no niestety pomiędzy. trzydzieści sześć, siódemka, trzydzieści osiem, czterdzieści, dwadzieścia jeden i ostatni rządek dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć i trzydzieści siedem. Także no niestety żadna z tych liczb nie wygrała, ale mamy jeszcze dwa bonusy. Musimy znaleźć kciuka w górę, tak aby wygrać przypisaną kwotę. No to szukamy kciuka. Tutaj mamy, moi drodzy, awokado za dziesięć funtów, a w grze numer dwa Oj, no niestety mamy gruszkę. Także dziesięć funtów. dziesięć funtów za gruszkę, dziesięć funtów za awokado. E, co mogę więcej powiedzieć? Wy już na pewno wszystko wiecie. E, tak wyglądał e, ten draping, e, ta konfrontacja pomiędzy angielskimi i polskimi zdrapkami. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać w komentarzu, na pewno e, wezmę to pod uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!